Witam po raz kolejny w Żarłok TV, gdzie kawałek po kawałeczku pożeramy cały świat z panią Weroniką.
Witek, dzień dobry. <laughs>
I dzisiaj mamy do czynienia z deserem tunezyjsko-marokańskim na bazie kaszy manny.
I miodu.
I tyle wiemy.
To co?
Znaczy, wiesz co, kuszące są te ciastka, bo te ciastka są tak zrobione, że one mówią, zanim zjesz...
To są takie ciastka, jak babcia ma czasem.
Twoja babcia takie robi?
Nie jak robi, tylko jak przychodzą koleżanki do babci i są takie posiadówy koleżanek babcinych, to z takimi właśnie ciasteczkami. Zawsze tak to widzę.
To bierzesz czarne czy białe?
Możemy się podzielić przecież po pół, połamać się jako płatkiem.
Myślę, że one się nie różnią zbytnio, tylko tu jest więcej kakao, a tu jest bez kakao, tak myślę.
To ja mogę więcej z kakao.
No to bierz, a ja wezmę białego i zobaczmy, czy to jest rzeczywiście...
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Słuchaj.
Ale w środku?
Ale takie chyba wczorajsze.
Nie wiem, czy one w środku czegoś nie mają.
Boisz się pająków? Bo tutaj po drugiej stronie Matiza jest pająk. Widziałeś tam? Wszedł na górę taki biały. Więc lepiej zamknij tą szybę. Kurde. Widzisz, niebezpieczny zawód <laughs> żarłoka.
Chciałam coś powiedzieć, ale mam cały czas to ciastko w buzi.
No to ja powiem, ja ci powiem, że no to jest mania, mam wrażenie, że to jest suche. Że to jest po prostu wczorajsze albo poranne. No niestety ja ci...
Ale to jest takie, jak są takie właśnie ciasteczka na spotkaniach.
Skandal. To jest skandal, kurwa. To jest nie.
A słuchaj, bo jakby my mieliśmy jeść ten deser tunezyjsko-marokański, to jakby...
Dobra, tego nie było. Uznaję, że tego nie było. Ale patrz, nie mam herbaty. Nie kupiliśmy picia. I to ciasteczko to jest, kurde, to jest ciastko morderca. Ono chce, wiesz, zapchać się.
I się tak kruszy jeszcze, nie?
No dlatego...
Jak cinnamon challenge. <laughs>
No. To jest wczorajsze. Ja dam...
Przejdziemy do deseru.
Dobra.
<laughs>
No są dwa kawałki. Ciekawe, czy pokroili to
Jeden jest z nerkowcem, a drugi jest z migdałem na wierzchu.
taki bidniejszy, no bo ten nerkowce są droższe jednak, słuchaj.
<laughs> Myślisz, że to tak działa?
Tak, tak. Dobra, spróbujmy. Kasza manna. I jeszcze na dole jest jakiś karmel.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Tylko ja muszę jeszcze. Ja muszę jeszcze.
Ja już jeszcze muszę. A co to za roślina jest? Mięta?
Tak by wyglądało.
Mięta dla ozdoby. A jest tak położona, że kojarzy mi się tak troszkę z takimi ozdobami z PRL-u.
Och, taka sałata. Kotlet schabowy na sałacie.
Mhm. O!
<laughs> Miód gryczany chyba.
Mhm. Właśnie się zastanawiam, co to za miód jest, wiesz?
Smakuje jak taki, wiesz, cięższy, ciemny miód.
Wiem, znam.
Mhm.
Chociaż dla mnie to smakuje, jak to byłby miód gryczany rozmieszany z syropem klonowym. Takie troszkę...
No nie czuję syropu. <laughs>
Nie czuję syropu. Ja mam takie wrażenie, że ten miód jest taki rozlewający się tutaj.
Mm.
Konsystencja ciekawa od tej kaszy. Ale takie przeźroczyste w smaku dosyć.
Właśnie, no jest słodkie po prostu, nie?
Mhm.
Tutaj fajnie by zrobiło, gdyby było jeszcze więcej tych orzechów.
No o... Tak. To jest nudne. To jest dobre. To nie jest za słodkie. To jest troszkę tak nudzi troszkę.
Mhm.
Nie?
Ma taki...
Rzeczywiście. Ja bym to widział po prostu te orzechy pokrojone,
Mhm.
poszatkowane i tak wymieszane w...
Tak. I to różne rodzaje orzechów też, żeby nie było jednego takiego monotonnego smaku, tylko żeby był nerkowiec, migdał, nawet orzech włoski, wiesz, tak żeby były...
O, dokładnie. I fistaszek też by mógł być.
Lubisz fistaszki?
No słuchaj, kocham fistaszki, słuchaj, nawet orzechy pekan mogłyby być.
Mhm.
Te makadamia jakby wpieprzyli, wiesz, taki totalny miks orzechów i jest pole do zupgrade'owania tego.
Ciekawa jestem, jak ono jest zrobione to ciasto, w sensie, jak ono jest...
No właśnie, bo ono
Bo kasza zakładam, że musiała być pewnie wcześniej ugotowana jakoś. Ona jest taka mięciutka.
jest mięciutka i właśnie może to jest ciasto niepieczone. Patrz, tutaj już twojego kawałku biorę kawałek.
A takie jak na parze czy coś?
Na parze. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, bo to jest poza moim zasięgiem, żeby zrobić coś takiego. Ja bym tutaj dał 5 na 10 w tym przypadku akurat, bo to jest takie... Jeżeli to jest taki, jak się tam u nich je, no to nie mogę z tym polemizować, tak? Jeżeli to jest tradycyjna potrawa bez wydziwiania taka...
Mhm. Tylko teraz czy marokańska, czy tunezyjska?
No właśnie to było łamane. Oni w każdego dnia mają inny deser. Więc akurat na to trafiliśmy i w sumie nazwy nawet nie znamy.
Bo pani powiedziała i tego nie było w karcie napisane. To nazwa, jakaś krótka nazwa była.
Mhm. Znaczy, wiesz, ja to porównuję po prostu do smaku, który gdzieś tam... Ja to porównuję do baklawy, czyli jakby deser, który jest mi znany właśnie gdzieś z tamtych terenów, gdzie baklawa też jest, ale baklawa jest wybitnie słodka, też ocieka po prostu słodyczą, ale właśnie ma w sobie orzechy, ma nawet pistacje, wiesz, że masz różne smaki, masz tą słodkość, ale no smaki masz różne.
O, okej. Mhm. Tak, tak. Ale baklawa jest bardziej wyrazista, ja mam wrażenie, nie?
Właśnie o to mi chodzi, że... <laughs>
No ale patrz, ale to jest taki jakiś tutaj wyczuwam paradoks, że jem to i czuję niedobór smaku, że... Znaczy niedobór, czuję jakiś niedobór, że jest neutralnie, tak? Myślę sobie, to mogłoby być jeszcze bardziej słodkie. A jem baklawę i myślę sobie, kurczę, to już nie mogłoby być bardziej słodkie. Jakby i w tym, i w tym deserze coś mi jakby nie do końca gra, choć baklawę uwielbiam i to się je ze smakiem też, no.
Mhm.
Ale nie wiem, nie ma takiego efektu wow, mi się wydaje.
No nie ma.
Nie ma, no.
No słuchaj, no nasączone ciasto miodem.
No i w sumie <laughs> nie ma co więcej powiedzieć o tym, no.
Jakby nawet jak popatrzysz na te składniki, no to jakby rzeczywiście jest po prostu kasza gryczana z miodem.
Gryczana to miała być?
Boże, gryczana. Kasza manna z...
Manna, manna.
Sorry, sorry, myślałam o miodzie gryczanym.
No ale patrz, ale gdyby na przykład zmieszać, bo kasza gryczana jest trochę inna i gdyby trochę dodać na przykład kaszy białej gryczanej, czyli niepalonej kaszy, to ona mogłaby wprowadzić jakąś inną konsystencję, ale to my tu już mieszamy w tym przepisie, jakimś pewnie oryginalnym przepisie, który, wiesz, jakby to usłyszeli Tunezyjczycy, to mogliby wlepić tutaj mandat za parkowanie w nielegalnym miejscu.
Mhm.
To twoja ocena końcowa tego deseru?
No też tak ja. No, 5 na 10.
Męczysz się z tym ciastkiem, to ci pomogę.
Jest na zdrowie, słuchaj. <laughs>
No myślałem, że to będzie bardziej ciekawe. To wszystko. Zaprosiłem ciekawego gościa. I chciałem też ciekawe jedzenie.
Ale słuchaj, jeśli jeszcze raz chciałbyś ze mną przejść się na obiad, to...
<laughs> Tylko zadzwonię najpierw do tego kolegi, co mi to polecił, wiesz. Ten tajny współpracownik Żarłok TV. Nigdy nie zawodził, aczkolwiek muszę powiedzieć, że tajny współpracownik na P, bo nie zdradzam w ogóle nawet imion ich, Mr.
Ale już wiemy, że na pewno.
P, Powiedział, że jest okej. Bez rewelacji jest okej, ale on, patrz, on mówił, żeby sałatkę wziąć.
A my wzięliśmy wszystko, tylko nie sałatkę.
Pamiętasz? Oprócz sałatki, ale co było najlepsze, ta sałatka, tak,
To była chyba ta druga, ta co miała...
troszkę tam mieliśmy tej sałatki, więc tajny współpracownik, widzisz, że jednak coś jest na rzeczy, bo jest szansa, że tamta sałatka właśnie jest bezbłędna, czyli są, wiesz, jest wymieszanie to wszystko w proporcjach takich, czyli sałatka musi być dobrze wymieszane, musi być wszystko świeże, proporcje, kompozycja, i wtedy to gra.
Mhm. Mhm.
I też wskazałaś tą sałatkę, że jest bezbłędna, jakby, że nie ma się do czego doczepić.
Tak. Mi rzeczywiście sałatka tak, najbardziej mi chyba smakowała. W sensie takim, że jakby pewność tego smaku, nic bym w niej nie zmieniła.
Tak. Dokładnie. Prostota, znaczy wiesz, to są smaki, które my znamy, nie zaskoczyły nas.
Ale też w prostocie siła, nie?
Mhm.
Jakby wcale nie trzeba jakoś super mocno mieszać, bo gdyby do tej sałatki domieszali jeszcze pełno jakichś innych dodatków.
I wiesz, my oczekiwaliśmy czegoś egzotycznego, a dostaliśmy coś takiego, no, prostego, bo w sumie no proste były te smaki. I może dlatego tak wybrzydzamy. No ale summa summarum, ja myślę, że musicie sami przyjść, przekonać się, spróbować, odważyć się na wyprawę do Tunezji i do Maroka.
A to w takim razie następnym razem ja wybieram lokal.
Okej.
<laughs> Zabiorę cię na rosyjską kuchnię.
Rosyjska kuchnia, tak. Masz kompetencje i będą ciekawe historie.
I wtedy będę pewna smaku.
Będziesz pewna smaku, ale to może, o, to może taką zajawkę, powiedzmy, spotkamy się zimą na przykład, jak będzie o, i to będzie grało, słuchaj.
O! Tak.
Śnieg za oknem, wiesz, w kożuchu się ubiorę, w kożuch taki i gdzie?
Weźmiemy sobie herbatę z samowaru, siedzimy sobie z taką ciepłą herbatą, weźmiemy do tego konfiturę wiśniową.
O! No to już jest super, to już 9 na 10 jest możliwość do nominacji, ale to masz jakieś ten, żeby ludzie czekali, jakieś kompozycje, no, propozycje, albo daj, no, weź podaj dwa miejsca teraz i niech zadecydują, do której rosyjskiej byśmy mogli pójść.
Ale mówisz o propozycji miejsc? No rozmawialiśmy o wiśniowym sadzie na Grodzkiej i ty podrzuciłeś horoskop, kalejdoskop.
No. Kalejdoskop, tylko że to akurat stricte ukraińska kuchnia jest.
No ale wiesz, też ta rosyjska kuchnia to też jest taki mieszaniec, nie? No wszystko jest gdzieś tam z różnych miejsc.
No dobra. Dobra, w takim razie na Instagramie i na Facebooku. Nie, jak się robi ankiety?
<laughs> Na Instagramie się robi ankiety, na Instastory.
Nie, bo jak zrobię na no wiem, ale jak zrobię na Facebooku, to będzie mi to trudno połączyć.
Na Facebooku się robi też.
A może w komentarzach po prostu.
I co, żeby zliczyć komentarze pod odcinkiem?
Słuchaj, ciężka praca influencera.
Jest... <laughs>
<laughs>
Jest przerąbane. Tyle jest rzeczy do opanowania.
No chyba, że zrobimy tak, że mamy propozycję wiśniowego sadu, wiśniowy sad, kalejdoskop i zawsze możemy na przykład zobaczyć, co nam podrzucą widzowie.
Kalejdoskop? Okej. Ale to wtedy jak? To wtedy to co?
Oj, to ja ci policzę te komentarze.
Dobra, to mi policzysz, dobra. I to zimą. Zimą
I w Krakowie.
i w Krakowie. No w Krakowie, a czemu w Krakowie? No, a gdzie by?
No, że w Krakowie knajpę, bo jeżeli jeszcze by nam polecili na przykład z Warszawy i co, dojedziemy?
A właśnie, tak. Bo nas nie stać nas na wyjazd stąd po prostu. Albo nie, stać nas, tylko my kochamy Kraków po prostu.
Tak, całym sercem.
My kochamy Kraków.
<laughs>
Tak więc dajcie znać, jak wam smakowało. Bo jak nie, to następnym razem. Oglądałeś jakikolwiek odcinek Żarłok TV do końca?
Oglądałaś odcinek.
Muszę to zrobić, muszę to zrobić ja. Patrz.
Żarłok TV.
A ja też mogę?
Możesz, ale to ci są już zjedzeni. Zostali ci tamci.
Ojej. Dobra.
Jedziesz.
Okej.
I tu następuje cięcie. Jeszcze synchronizację zrobię dwóch tych. Kuźwa. Patrz, jak zaparował.
Żarłok TV.
Raz.